Połowa przypadków depresji zaczyna się po 60 roku życia. Depresję taką nazywamy depresją o późnym początku. Ocenia się, że taka depresja o późnym początku dotyka nawet 5% osób w starszym wieku. Jest to ciekawe, bo to oznacza, że depresja w starszym wieku występuje rzadziej niż u osób w młodszym wieku. Z jednej strony tak właśnie myślimy. Pełnoobjawowych depresji w populacji ogólnej jest w tym wieku mniej. Jednak gdyby spojrzeć na samo występowanie pojedynczych lub kilku objawów depresyjnych, które nie spełniają kryteriów rozpoznawania depresji, a jednak są dokuczliwe i utrudniające codzienne funkcjonowanie, to takich osób jest więcej, nawet 14%. Oceniamy, że do 75 roku życia częściej na depresję chorują kobiety. Po tym wieku znacznie wzrasta zachorowalność wśród mężczyzn. Bardzo ważnym aspektem epidemiologii zaburzeń depresyjnych jest ich bardzo częste występowanie wśród pacjentów lekarzy rodzinnych, nawet u 10%. Poza tym depresja występuje nawet u 12% leczonych szpitalnie oraz aż u 42% rezydentów domów opieki społecznej. Te liczby świadczą o dużym rozpowszechnieniu stanów depresyjnych w populacji starszych osób oraz o ważności tego tematu dla medycyny, lekarzy oraz dla każdego członka społeczeństwa. Objawy depresji w starszym wieku są generalnie podobne jak objawy depresji w młodszym wieku, ale obraz depresji może różnić się częstością i nasileniem objawów, a także przebiegiem depresji i rokowaniem na przyszłość. Odmienności w obrazie depresji w starszym wieku są związane najbardziej z procesem starzenia się całego organizmu, a w szczególności mózgu. Mózg, jak każdy narząd, wraz z wiekiem ulega procesowi, który określamy atrofią, czyli zanikiem. Oczywiście nie jest to zjawisko masowe. Dotyczy utraty pewnej liczby neuronów, którą tracimy z wiekiem. Podkreślam raz jeszcze, że jest to zjawisko naturalne, fizjologiczne i w większym lub mniejszym stopniu dotyka ono każdego człowieka. Jednak to ono właśnie determinuje pewne cechy depresji w starszym wieku.
Jedną z nich są zaburzenia funkcji poznawczych, które w depresji w starszym wieku występują częściej niż u ludzi młodszych. Funkcje poznawcze to uwaga, pamięć, szybkość reakcji, umiejętność analizy, syntezy czy planowania. U starszych osób z depresją najczęściej osłabienie funkcji poznawczych dotyczy planowania i realizowania zamierzonych działań, spowolnienia myślenia i osłabienia uwagi. Rzadziej zaburzenia funkcji poznawczych w depresji mają postać osłabienia pamięci. Co ciekawe, często osoby starsze deklarują w czasie badania psychiatrycznego obecność zaburzeń pamięci, ale w istocie mówią o problemach w koncentracji uwagi, które powodują utrudnienie zapamiętywania, jak również przypominania sobie informacji. Jeżeli w depresji w starszym wieku dojdzie do zaburzeń pamięci, czasami są one tak nasilone, że obraz depresji przypomina otępienie, np. w chorobie Alzheimera. W takim przypadku należy zwrócić uwagę, czy zaburzenia pamięci ustępują po skutecznym leczeniu depresyjnym. Jeżeli tak się nie dzieje, może to oznaczać, że depresja była prodromalnym, czyli zapowiadającym objawem otępienia, poprzedzającym i zwiastującym tę chorobę. W starszym wieku osoby chorujące na depresję rzadziej niż osoby młodsze skarżą się na znaczne obniżenie nastroju. My, lekarze, mówimy wtedy o maskowanej depresji. Nie widać jej na powierzchni. W depresji w starszym wieku rzadziej również spotykamy osoby mówiące o obniżeniu ich samooceny i poczucia własnej wartości, jak również o poczuciu winy. Na pewno częściej w depresji u starszych osób występują zaburzenia snu jako objaw depresji. Osoby te częściej są zmęczone i wycofane z aktywności. Brak energii w depresji jako objaw nazywamy anergią. Osoby te częściej narzekają też na utratę zainteresowań, czyli na apatię. Niestety, u osób w starszym wieku z depresją częściej niż w depresji u osób młodszych występuje poczucie braku nadziei. Depresja to również objawy somatyczne. U osób w starszym wieku częściej występują bóle i dolegliwości ze strony układu pokarmowego, ale również spadek masy ciała. Warto zatrzymać się na moment przy chorobach somatycznych, które w starszym wieku mogą współwystępować z depresją. Częściej schorzenia te współwystępują z depresją, ale nie są jej przyczyną. Takie współwystępowanie, pomimo że nie jest przyczyną depresji, może jednak wpływać na obraz depresji oraz oczywiście na jej leczenie.
W leczeniu depresji należy uwzględnić wtedy potencjalne interakcje pomiędzy lekami przeciwdepresyjnymi oraz lekami na schorzenia somatyczne. Czasami jednak choroba somatyczna może wywoływać depresję. Chorobami, które mogą być przyczyną depresji, są niedokrwistość, czyli anemia, nadczynność czy niedoczynność tarczycy, białaczka, rak trzustki lub niedożywienie. Warto wspomnieć również, że depresja często współwystępuje z chorobami serca, chorobą Parkinsona czy udarem mózgu. Jednak nie można w tych przypadkach mówić zawsze o powodowaniu depresji przez te choroby, jedynie o zwiększonym ryzyku jej wystąpienia. Co ciekawe, depresja sama w sobie może również negatywnie wpływać na choroby somatyczne. Szczególnie często mówi się o gorszym przebiegu w depresji takich schorzeń jak nadciśnienie tętnicze, łuszczyca, cukrzyca typu drugiego, zespoły bólowe czy nieleczony udar mózgu. Z leków, które zwiększają prawdopodobieństwo wystąpienia depresji albo mogą nasilać objawy już istniejącej depresji, wymieniłbym leki sterydowe, benzodiazepiny, czyli uzależniające leki nasenne i przeciwlękowe, leki na nadciśnienie, takie jak klonidyna czy rezerpina lub winkrystyna i winblastyna, leki stosowane w leczeniu chorób nowotworowych. Kiedyś mówiliśmy często, że leki z grupy beta-blokerów, np. propranolol czy atenolol, mogą również sprzyjać pojawieniu się depresji. Dziś jednak myślimy inaczej, że z powodu obniżenia ciśnienia tętniczego krwi powodują one zmęczenie i poczucie senności, a nie depresję. Wbrew temu, co się uważa, w starszym wieku wydarzenia stresowe nie mają tak dużego znaczenia w wywoływaniu depresji. Oczywiście przechodzenie na emeryturę, wypadanie pewnych ról, utrata bliskich i znajomych powodują stres czy naturalne ludzkie przygnębienie. Jednak mądrość życiowa i doświadczenie życiowe wyniesione z wcześniejszego okresu życia uodparniają te osoby na wpływ czynników reaktywnych i chronią je przed wstrząsami życiowymi. Pewnym wyjątkiem jest śmierć dorosłego dziecka czy śmierć małżonka. Reakcja żałoby, która ma wówczas miejsce, może czasami trwać za długo i wymagać nawet leczenia psychiatrycznego. Wiemy, że o wiele gorzej znoszą taką sytuację mężczyźni niż kobiety. Może więc czas zmienić poglądy na temat słabej płci. Dla rozumienia i rozpoznawania depresji ważne jest, żeby znać jej objawy i kryteria, którymi jako lekarze posługujemy się przy jej rozpoznawaniu.
Oczywiście nie powinniście Państwo rozpoznawać jej sami. Zawsze tego typu rozpoznanie powinno być weryfikowane w rozmowie z lekarzem psychiatrą lub przynajmniej z lekarzem rodzinnym. Trzy grupy objawów są najważniejsze w rozpoznawaniu objawów depresji. Po pierwsze, oczywiście obniżenie nastroju. Może ono być różnego stopnia, od łagodnego po ciężkie. Jak wspomniałem, w depresji w podeszłym wieku obniżenie nastroju może nie wychodzić na pierwszy plan i nie być zgłaszane przez osobę chorą. Wtedy depresja maskuje się innymi objawami. Dla lekarza tym samym co obniżenie nastroju jest dysforia, czyli obniżenie nastroju połączone z irytacją, tendencją człowieka do reagowania złością lub gniewem. Czyli w depresji zamiast obniżenia nastroju może występować drażliwość. Kolejnym pierwszoplanowym objawem depresji jest wspomniana apatia. Ludzie tracą zainteresowanie rzeczami, które wcześniej ich pociągały i interesowały. Przestają czytać książki, spotykać się ze znajomymi, oglądać filmy, słuchać muzyki, zajmować się ogrodem, nic im się nie chce. Mogą całymi godzinami wpatrywać się w jeden punkt, często leżąc na sofie czy kanapie. Apatia często łączy się z brakiem przeżywania przyjemności związanej z wykonywaniem tych czynności. Ten brak lub osłabienie zdolności do przeżywania uczuć nazywamy anhedonią. Anhedonia wyraża się zwykle nie tylko niezdolnością do odczuwania przyjemnych uczuć, ale w ogóle uczuć, nawet złości czy smutku. Wtedy ludzie skarżą się na obojętność, pustkę emocjonalną i zupełny brak uczuć. Czasami powoduje to poczucie zmiany osobowości. Osoby takie mówią, że zmieniły się i nie rozpoznają samych siebie. Kolejnym kluczowym objawem depresji jest wspomniana anergia, brak lub zmniejszenie siły do wykonywania codziennych zadań. Wszystko staje się trudne albo niemożliwe. Wspomniałem, że w depresji może dochodzić do obniżenia samooceny, obwiniania się o wszystko, poczucia bezsensu życia i pesymizmu oraz do osłabienia funkcji poznawczych, szczególnie zdolności do koncentrowania uwagi.
Depresji mogą towarzyszyć zaburzenia rytmów biologicznych pod postacią zaburzeń snu. Charakterystyczne dla zaburzeń depresyjnych jest zbyt wczesne budzenie się, na przykład 2 godziny lub jeszcze więcej w porównaniu z normalną porą wstawania. Ponadto w depresji może spadać lub znikać libido. Często dochodzi też do spadku łaknienia i w konsekwencji do zmniejszenia masy ciała. Ogromnie ważne w depresji w starszym wieku są objawy w postaci myśli, zamiarów lub prób samobójczych. Depresja w starszym wieku jest ważnym czynnikiem ryzyka próby samobójczej. Co warto powiedzieć i podkreślić w tym miejscu? Skuteczne leczenie skutecznie likwiduje również myśli samobójcze i zmniejsza ryzyko samobójstwa w populacji osób starszych. Jeżeli objawy, które omówiłem, utrzymują się co najmniej 2 tygodnie, istnieje duże prawdopodobieństwo, że cierpimy na depresję. Jeżeli obserwujecie Państwo takie objawy u siebie lub swoich bliskich, nie czekajcie. Umówcie się z lekarzem psychiatrą lub lekarzem rodzinnym. Im wcześniej depresja zostanie rozpoznana i leczona, tym wcześniej poczujecie się lepiej.